Cześć, dzień dobry, nazywam się Klaudia. Hej. <laughs> Zgubiłeś się. Tam masz panią. Leć. Cześć, dzień dobry, jestem Klaudia, jestem instruktorką w Yoga Beat Studio, pod którym właśnie jesteśmy, Kielecka dwadzieścia trzy Mokotów, i zapraszam Cię na dzisiejsze wyjątkowe zajęcia, czyli Booty Crush. Partnerem zajęć jest Beast Pink od GymBeama. Chodź. Are you ready? Booty Crush to jest moja inwencja twórcza. Bazą do treningu są pozycje jogi, natomiast my się skupiamy dzisiaj na pośladkach, ponieważ idzie lato. Mamy salę pełną, full house, chodźcie zobaczyć, jak tam poszło, bo dziewczyny dały z siebie sto procent.